Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes, witajcie w kolejnym odcinku z gry Let's Play is Minecraft Nether. Wiem, że wam się, moi drodzy, podobało ogólnie. Chciałem tylko przedstawić się, że było bardzo sporo pozytywnych komentarzy ogólnie. Dziękuję wam wszystkim, a teraz zaczynamy! Moi drodzy, jak widzicie, chciałbym sobie oswoić takiego myszoroma, czy jakoś tak. I dam mu trochę spaczonych grzybów, bo chciałbym mieć ogólnie przyjaciela w Netherze, chciałbym, żeby mnie polubił. Mogę na ciebie wsiąść? Jej! Mamy, moi drodzy, przyjaciela, ale dlaczego... A, no już sobie przypominam, dlaczego on nie chce chodzić. Dobra, kurde, mamy nareszcie przyjaciela w Netherze, który... Wow! Ale zadzyndzalamy! Woo! To sądzę, że słuchaj, gdzieś się wybierzemy, mój drogi. Albo czekaj, czekaj. Mam coś? Uuu. Albo w sumie dobra, se skraftuję wszystko, crafting i w ogóle. Wybieramy się dziś, moi drodzy, w jakieś miejsce. O, na przykład wybierzemy się po trochę soul sandu, słuchaj. No, nareszcie mamy, moi drodzy, przyjaciela jakiegoś w Netherze. Czekajcie, F. No. I teraz mogę sobie... Albo dobra, w sumie... Dobra, jesteś na lądzie. I ty teraz idziesz powoli na tym lądzie. Tym bardziej, że idziesz pod soul sandzie. Takie życie, słuchaj, ale ja sobie zamienię, o, i będę to. No i sobie, słuchaj, chciałem trochę dobra, w sumie ty tam nie masz problemu, jak wpadniesz do lawy, to tam nawet się będziesz lepiej czuł nieco. Wykopiemy sobie ten soul sand, bo da się z niego coś ciekawego robić, ale... Ghast! Uciekamy stąd, wiesz? Uciekamy stąd, mój przyjacielu, bo tutaj są gasty, a nie wiem, czy wiesz, ale ja nie lubię gastów. No kurde, łopata by się przydała. Czy ja mam... Zrobię patyk z patyki i z patyk z patyki zrobię łopatę. A nie, tak się nie robiło łopaty. Dobra, trudno. To wykopiemy sobie trochę soul sandu, bo przyda nam się. Najbardziej chyba, słuchaj, tutaj Gieniek poszłem po kwarc, bo tutaj jest trochę kwarcu. I sobie wykopię trochę tego oto bloku, bo ja go potrzebuję. No, więc kopiemy. No, przydałoby się trochę pozyskać w sumie węgla. Ale takie żyćko, nie pozyskam go. Bo po prostu, o, ładnie tutaj, no. Ała, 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 zapomniałem, że soul sand nie jest za ciekawy i za dobry. Cyk, kurde, dobra.
Dobra. Dobra, chodź, Gieniek, słuchaj, ja z ciebie już tą linkę, czekaj. No, ja już z ciebie linkę spuszczam. Albo nie, wyjdź stąd, słuchaj, Gieniek, bo będzie trochę problem. Chodź tu, Gieniek, i ja chciałbym na ciebie wsiąść, Gieniek, i jedziemy dalej. Kurde, jedź, jedź, Gieniek. Nareszcie mam przyjaciela. Jak chcecie, to możecie pisać w komentarzach imię dla naszego Gieńka, dla naszego kolegi. Więc no. A teraz słuchaj, Gieniek, ja muszę z ciebie zsiąść i chodź za linkę. No, muszę crafting zrobić. Cyk, cyk, cyk. Ja tu gdzieś miałem, a dobra, to nie robię craftinga, ja tu miałem crafting, tylko tam nie miałem craftinga, bo potrzebuję zrobić płotek dla Gieńka. Ała! Żebym miał coś, jak się robiło płotek, bo już nie pamiętam, jak się robiło płotek. O, jest, płotek. Dzięki, no. Więc Gieniek, słuchaj, ty będziesz miał swoje gniazdko tutaj, bo tutaj jest odrobina lawy, a ty lubisz lawę. Ja o tym wiem, więc słuchaj, Gieniek, tutaj cię przywiążę. No, ja muszę se zjeść odrobinkę, więc no. Jak tak sobie myślę, to ten portal niepotrzebnie tu jest, ale ja sobie tutaj zacznę. Dużo tego pozyskałem? No, trochę jest tego, bo chciałem tą lawę zabudować, bo jak wiecie, tutaj jest dużo magma bloku, którego my nie lubimy. Gieniek może lubi magma blok, bo tam jest odrobina lawy, którą on ubóstwia po prostu. Ale ja, jakbym szedł do Gieńka, muszę tu mieć jak najwięcej. O kurde, już gdzieś się tu ghast trafił. A, dobra, dobra, zapomniałem, że netherite jest odporny na strzały ghasta. No, strzelaj se, o ty, o ty, nie, rozpętałeś właśnie trzecią bułeczkę. Właśnie rozpętałeś trzecią bułeczkę, słuchaj. Ała, ała, dobra, może, ja się poddaję. Ja się poddaję. Ja jednak się poddaję, słuchaj. Ja jednak się poddaję. Czy blok portalu da się zniszczyć? Gieniek! Uważaj, bombardują nas! Gieniek! Gieniek! Bombardują nas! Gieniek! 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 Ja uciekam z tego świata! Bombardują nas! Gieniek! Uciekamy! Dobra, Gieniek, zapomniałem, że ten... Sorry, Gieniek, zapomniałem, że ten portal prowadzi donikąd, ale Gieńka z nami już nie ma, więc trochę szkoda.
Dobrze, że piasek burz nie spada. Ja sobie tu coś pobuduję. Tu będzie nasz ala resp? Nie wiem. Boję się, że wpadnę do morza. Ale ja się przenoszę. Ała! Co to było? Co to było, co mnie z portalu wyrzuciło? Dobra. Gieniek, słuchaj. Ja wróciłem. Tego głupiego gasta tu już nie ma, ja to pogaszę. O ja cię, Gieniek. Gdybyś ty wiedział, jak smutno bez ciebie mi było. Wcale nie byłem, tylko kilka minut tam nad tym morzem, ale nieważne, czy nad tym oceanem. Ale Gieniek, uwierz mi, że bez ciebie jest... Czy to jest fantom? Jednak przyda się chyba pozyskać łóżko i tam sobie wybudować po prostu łóżko, postawić, żeby spać, bo fantomy mogą wszędzie być. Dobra, Gieniek, widzę, że ty się źle czujesz, więc ja cię zachęcam do kąpieli w lawie, słuchaj, wiesz? O, widzisz, od razu się lepiej czujesz, Gieniek. No idź, idź. Tam linka ci się nie urwie, będziesz się lepiej czuł, Gieniek, bo wiem, że ty lubisz, Gieniek, kąpiel w lawie. Lawa ci nie straszna, czy coś. Dobra, tego głupiego gasta, ale tu Gieńków. Mam dużo przyjaciół, będę miał kilku tych Gieńków. Sądzę, że jednego zrobimy takiego super Gieńka. No, to co? Sądzę, że zaczniemy dzisiaj budować domek. Nie wiem, jak nazwę ten odcinek, ale sądzę, że go nazwę Mam nowego przyjaciela, czy jakoś tak. Bo mam Gieńka mojego. No, cieszę się, bo mam mojego nowego przyjaciela, ma na imię Gieniek. Nie wiem, ile ma lat, ale jest spoko, chłe, chłe. Gieniek jest spoko. Ogólnie sorry, że dzisiejszy odcinek będzie niestety krótszy, bo nie miałem dużo czasu, żeby go nagrać, ale no cóż, żyćko, żyćko, jak to się mówi. Nie miałem czasu, żeby nagrać dłuższy odcinek, ale żyćko, żyćko. Dobra, tutaj o, będzie cyk, tutaj będzie mój domek w nederze, który nie będzie miał sensu, bo będzie musiał być cały z obsydianu, żeby wytrzymał, jej. Jak ja kocham neder, on będzie pancerny przeciwko tym. To będzie domek pancerny przeciwko gastom. Podłogę też mógłbym zrobić pancerną, żeby nie wpadł, ale uznajmy, że brakło środków, czy coś. To będzie mniej więcej domek pancerny. Na tyle, ile mi starczy, a reszta będzie mogła se płonąć po prostu. Nie wiem, co ja będę miał w tym domku, ale na pewno chciałabym pozyskać blok kotwicy i blok kompasu, żeby się nie zgubić tutaj w tym netherowym świecie. Więc no.
To by było, sądzę, na razie na tyle. Nie wiem, ile trwał ten odcinek, ale nie miałem czasu, a chciałem coś wrzucić, żeby coś ładnego było dzisiaj. Nienawidzę magma bloków. A, głupie magma bloki. Nienawidzę magma bloków. Zdzyndzalać mi z magma blokami. O, mam. Ile ja mam tego bloku, ile ja mam. On jest spoko. Ja lubię ten blok. Tutaj sobie to rozbuduję, bo to się przydaje. To się przydaje niekiedy, a przyznam, że teraz ten blok netherite'owy to jest chyba najdroższy blok w Minecrafcie do pozyskania i szkoda go nawet craftować. Dobra, przydałoby się tam zanurkować. Czy ja zginę od lawy? A, zginę od lawy. Muszę koksa zjeść, ja muszę koksa zjeść. I gul, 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 gul. Halo, gul, gul, gul. Halo, gul, gul, gul. Chcę tam zanurkować, bo chciałem to tam jakoś zabudować, żebym nie miał.